Witajcie, dzisiaj zabraliśmy Was do Złochowic, miejscowości nieopodal Kłobucka, gdzie do sprzedaży oferuję plantację borówki. Zapraszam Was do środka. Jeżeli chodzi o samą nieruchomość, to jest to niecałe 9000 m2, działka ma 37 metrów szerokości, a sama część budowlana, zabudowana tym budynkiem do remontu, to 2600 metrów kwadratowych. Borówka znajduje się z tyłu i tam teraz się udamy. Na działce są wszystkie media, także bez problemu możemy postawić nowy budynek lub wyremontować ten. A dodatkowo w tym miejscu i w tym znajdują się dwie studnie głębinowe, które pozwalają nam czerpać wodę do nawadniania właśnie tej uprawy borówki. W budynku gospodarczym jest system, który to przepompowuje. Zobaczcie, tak wygląda sama uprawa borówki. Kręcimy ten film na koniec marca, więc te krzaczki może nie są jeszcze zbyt okazałe, ale już niedługo zacznie obradzać. Jeżeli chodzi o samą plantację, to jest ponad 2000 krzaków i przynosi bardzo dobry przychód roczny. Jeżeli jesteś zainteresowany tego typu działalnością, zadzwoń do nas koniecznie, napisz, a my Cię tu zaprosimy i wszystko opowiemy.